Dzień dobry, cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Jakiś mi się tutaj wyciek pojawił, muszę sprawdzić stan olejów i płynów w Y Z C. Olej w silniku jest, zobaczymy jeszcze. Olej w silniku jest, zobaczymy jeszcze płyn chłodzący. Płyn w chłodnicy też jest, więc może tak być, że to wcale nie z Yamaszki. Siadłem na bananie. Jakoś go zjem i lecimy na trening. Z kamerki na kasku też trzeba coś ponagrywać. Między daszek a kamerkę wyszlifowałem sobie taką tulejkę, żeby kamera była nieco wyżej, a nie żeby tylko było widać kierownicę i metr przed motocyklem. Jeszcze nigdy w Yamaszce nie miałem takiej przyczepności. Naprawdę Tubliss robi potężną robotę. Do tego miękki mitas i klei pięknie. Takie delikatne podjazdy. Strzał ze sprzęgła jest takie odejście, że jeszcze tego nigdy nie doświadczyłem na Y Z C. Świetny zakup. Stromo tu jest naprawdę, do tego na górze dochodzą korzenie. Zobaczymy, postaram się nie pełnym gazem tu przelecieć, tylko trochę wolniej i popracować sprzęgłem. Nie zawsze uda się wyjechać każdy podjazd za pierwszym razem, więc trzeba też tak stawać i czasami potrenować, żeby sobie powoli na jedynce ruszać. No i jest dużo lepiej, jest przepaść między tym, co było, a co jest teraz.
Wrócę teraz do takich luźnych jesiennych vlogów z treningów. Zawody dwudziestego pierwszego listopada, ostatnia runda ipone Cross Country Series. Wystartuję w niej. No a później trzeba jesień, zimę cały czas jeździć, szykować się do następnego sezonu. Ale dyfuzor pogiąłem. Jakiś wyciek się tutaj pojawił. Muszę go zlokalizować, bo dość jest obfity. Nie wiem, czy tutaj płyn chłodzący, czy przy dyfuzorze. W garażu zobaczę.